Cześć, witam Was na kanale Orchideli w kolejnym filmie. Dzisiaj naprawdę dziecinnie proste muffinki z pysznymi, świeżymi truskawkami. Z racji tego, że sezon truskawkowy właśnie się zaczyna, u mnie świeże truskawki, ale możecie równie dobrze wykorzystać dowolne inne owoce, również te mrożone, pamiętając, aby ich nie rozmrażać przed dodaniem do ciasta. A dokładny przepis na muffinki, jak również wskazówki odnośnie użycia innych owoców znajdziecie na orchideli kropka com. Zachęcam Was również do zasubskrybowania kanału, aby zawsze być na bieżąco z nowymi przepisami, a łapkę w górę dają dzisiaj wszyscy wielbiciele ciast prostych i szybkich. A ponieważ muffinki robi się naprawdę szybko, dzisiaj zaczniemy od niezbędnych przygotowań. A zatem będziemy potrzebowali jednej szklanki truskawek, które kroimy dosyć drobno. Blachę do muffinek wykładamy papilotkami, a piekarnik nagrzewamy do stu siedemdziesięciu pięciu stopni w trybie grzałki górnej i dolnej bez termoobiegu. Następnie do dużej miski wsypujemy półtorej szklanki, czyli dwieście dwadzieścia pięć gramów mąki pszennej, u mnie typu czterysta pięćdziesiąt. Dosypujemy pół szklanki, czyli sto gramów cukru, cukier waniliowy i szczyptę soli. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Całość lekko mieszamy, po czym dodajemy pokrojone truskawki i delikatnie mieszając obtaczamy je w mące. Do drugiej miski wlewamy trzy czwarte szklanki, czyli około stu osiemdziesięciu mililitrów mleka i dodajemy jedno duże jajko oraz sześć łyżek, czyli sześćdziesiąt gramów oleju u mnie rzepakowego. Te składniki powinny mieć temperaturę pokojową, czyli być wyjęte z lodówki co najmniej jedną godzinę przed pieczeniem. Całość mieszamy za pomocą widelca albo na przykład trzepaczki. Następnie przelewamy ją do suchych składników i delikatnie mieszamy, najlepiej jakąś dużą łyżką. Ciasto mieszamy do chwili, aż nie będą widoczne w nim grudki mąki. Następnie napełniamy przygotowane papilotki do mniej więcej dwóch trzecich wysokości. Muffinki wstawiamy do gorącego piekarnika. Przypominam, sto siedemdziesiąt pięć stopni, grzałka górna i dolna bez termoobiegu i pieczemy około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. A po upieczeniu od razu wyjmujemy je z piekarnika, lekko studzimy, po czym można je jeszcze posypać na przykład cukrem pudrem. Smacznego!